Cześć, witajcie, ja jestem Ptak. A to komórka. Co wy ode mnie ludzie chcecie? Ja tu nagrywać chcę. Dobra, wyciszone. Cześć, witajcie, ja jestem Ptak, taki, taki ptaszek, który na PLZagrajmersach nie nagrywał od długiego czasu, a to dlatego, że była przerwa wakacyjna. Ja jako, że wracam, dlatego nagrywam ten materiał nie z tej serii, którą nagrywał normalnie, lecz z jakiejś teraz pobocznej z gry Osmos. Gra, gra ta jest kolejny z gatunku indie. Jest stworzona przez jakieś małe tam studio składające się z kilku osób. Szczególnie ciekawe jest to, że jest to tytuł jednakże nie jakiś ubogi graficznie, wręcz monstrualnie przyciągający oko i świetny tytuł, który dla mnie jest świetnym odprężaczem, jeżeli jesteście zdenerwowani na coś, na kogoś zestresowani, czujecie, że potrzebujecie się wyciszyć, uspokoić, ten tytuł jest dla was, jest spokojnym, a to tło muzyczne jest wręcz świetne dla każdego, kto chce w jakiś sposób spróbować swoich, e, swoich sił w muzyce takiej bardziej spokojnej, a jakiś jumpa rampa. No i weźmy, przejdźmy do jakiegoś tam poziomu. E, Przejdźmy jakiś tam prosty. No i na czym polega ta gra? Bo możecie tego nie wiedzieć, choć tytuł ten jest dosyć sławny, nawet na Androidzie, gdzie też możecie... Aj, głupie wibracje, no. Tak to jest, jak to się podłączy ten internet do świata. Albo może wiecie co, ten tytuł nie będzie dobry. Nie, nie, nie chcę, ja chcę do menu. Jakiś tytuł normalniejszy, bo ten jest trochę inna, inny, w inny sposób prowadzony, więc to innym razem. Przedstawmy poziom zwykły taki. Poziomem, zadaniem głównym jest e, absorb, czyli wciągnięcie, tak wchłonięcie wręcz tej oto kulki. Jeżeli ona jest żółta mocno, to nie możemy jej wchłonąć, gdy jest zielona, to już znaczy, że jesteśmy więksi i możemy ją wciągnąć. Ale to zobaczymy, jak to wszystko działa w praktyce. E, jak widzimy, w tej chwili jesteśmy tą kulką. Aby się powiększyć, musimy wciągać, jak to brzmi, już wiem, że brzmi to głupio, ale inne kulki. Widzimy, ta leci na nas, więc jak widzicie, tak się wchłania. I teraz uderzając w jakąś tam stronę, wypuszczamy malutkie bąbeleczki inne, które, dzięki którym się poruszamy. Wiem, że mówię to bardzo, bardzo chaotycznie i wręcz niezrozumiale, lecz wiecie, jak to jest. Ciężko jest wytłumaczyć w ten sposób, tak aby tą prostą mechanikę, ale tak w sposób, żeby każdy zrozumiał w dobry sposób. Jak widzimy, zielony się już tu powiększa mocno.
Chodźmy, wchłaniajmy. Taki problem jest, że wszyscy tutaj duzi się zrobili. A to oznacza, że jest dosyć ciężko. O, o, może się zderzymy, zderzymy się, proszę. Zderzamy się. Jest! Wciągnęliśmy go. E, tak, tutaj kurs na, ten, na tą kulkę tutaj. No, wchłaniamy. Wchłaniamy, tak. <laughs> Wchłaniamy go. No. Jak widzicie, taka prosta rozgrywka, która nie wymaga od nikogo, przynajmniej w tych poziomach, tych pierwszych poziomach, żadnej umiejętności. Wystarczy tylko spokojnie sobie... O Jezu, nie w tą stronę. Wystarczy sobie tak trochę usiąść, przysiąść do tego i trochę pograć. Ja szczególnie, że gram w to bardzo mało, więc sobie spokojnie przechodzę powolutku, więc mnie tutaj nie traktujcie jako jakiś autorytet w tej grze, bo ja mam zero, ale zero umiejętności, nie radzę sobie z kolejnymi poziomami, które nie są jakoś trudne, tylko po prostu e, szybko przeciwnicy robią się duzi i to trochę to utrudnia sprawę, ale w żaden sposób nie frustrujące, bo zawsze to jest twoja wina. O Jezu, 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 trzeba szybko spieprzać z toru tej zielonej kulki, którą musimy wciągnąć, ale w tej chwili jest dla nas za duża. No, marnuje to, marnuje tą energię naszą, aby tutaj szybko się odsunąć. A! Teraz idziemy tego tutaj giganta wciągnąć, żeby nam, nam tutaj później nie zagroził. Absorbujemy. A jak widzicie, przez chwilę ta zielona kuleczka była dla nas takim zwykłym punktem, którym o, właśnie możemy wciągnąć. Przepraszam, mówiłem wam, że żółty y, musi być biały, taki, taki błękitny, żeby móc go wciągnąć. I jest! Wygraliśmy, więc przejdźmy dalej. Spacja. Jeszcze raz. No dobra. O, lecimy sobie spokojnie. Jesteśmy mali, strasznie mali. O, już więksi. Ojej, przez chwilę mogliśmy go wciągnąć, teraz się powiększył. E, szybko trzeba tego wciągać. Możemy go zjeść, czy nie? Możemy, dobrze. Zjeść to też słowa takie bardziej, e, powiedzmy to, ustawione przeze mnie, bo nie do końca to jest zjadanie. Ale wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję przynajmniej, że wiecie, o co chodzi, że mówię to dość prosto, żebyście sobie spokojnie, że tak powiem, skumali, o co chodzi. Um, o, może tak szybko wchłoniemy, wchłoniemy. Aj, nienawidzę tego poziomu, bo tutaj zaczynają te kulki myśleć samodzielnie, a to jest denerwujące często.
O, tutaj wchłaniamy tego. Tego też by się przydało troszeczkę. O, widzimy, że tutaj się już mocno powiększamy. To bardzo dobrze. Chociaż i tak na końcu się okaże, że ciężko będzie ściągnąć to, bo to tak strasznie tak umyka mi. Bo bardzo blisko jesteśmy przeciwnika, a tu nagle myk i nie ma go. Trzeba to jakoś ogarnąć, szczególnie, że jak ja się poruszam, to często marnuję bardzo dużo energii. To jest błąd. No ale wiecie, jak to jest. No, trzeba się nauczyć grać. Po prostu. A że ten tytuł jest taki spokojny, ta muzyka jest taka e, bardzo przyjemna, relaksująca, relaksacyjna, czy jakkolwiek to odmienić. Wciąż mam nadzieję, że mnie rozumiecie i że mówię to dosyć zrozumiale. Wciągnijmy go, wciągnijmy. No dawać, ham, ham. Idealnie. I wciągnięty, tak jest. Więc przejdźmy do kolejnej. O, mój trening jest gotowy, ła, fajnie. Więc przejdźmy może do tego poziomu. Tu zadanie jest, żeby stać się największym. Taki dobry sz-, o, szybki start. Le-, level? <laughs> Po rusku. Level complete. Następny. Become the biggest. O, jest. Szybko, szybko. No i znowu wygrane. Jak widzicie, to szybko można zrobić, ale to z odrobiną umiejętności. Później jest oczywiście trudniej, więc ja pokazuję wam to pierwszy poziom zaraz po tutorialu, więc dziękuję za oglądanie i cześć, zapraszam was do innych odcinków, które mam nadzieję, że będą pojawiały się już niedługo. Bye bye!